Wiele z moich klientek używa StreamYarda do streamowania live'a na żywo. I zdarza się tak też, kilka razy mi się to przytrafiło, że nagle się okazuje, że nie można ściągnąć oryginału ze StreamYarda. Błędy są co najmniej trzy. Jeden taki, że nie ma przestrzeni dyskowej na Twoim telefonie albo na Twoim komputerze i zwyczajnie film nie ma się jak połączyć. Dwa jest takie, że po prostu wyłączyłaś się zbyt szybko, wyszłaś z live'a czy z rozmowy i zwyczajnie nie zdążyło się jeszcze scalić. I nie można tego pobrać, no bo nie jest połączone w całość. I trzeci to są te tak zwane błędy systemowe, coś, co jest poza naszą kontrolą, coś, co po prostu może się wysypać, dlatego że jesteśmy połączeni na żywo z inną platformą, jak na przykład Facebook, Instagram czy YouTube i w tym momencie no, nie od nas zależą te takie czynniki przypadkowe, ale zawsze trzeba być zabezpieczonym. I ja zawsze daję dwie opcje. Czy jest to usługa i czy zrobić to za ciebie, czy chcesz się tego nauczyć. I ja cię nauczę i sama będziesz mogła sobie pobierać swoje własne live'y i kopię zapasową, choć nie idealną, ale trzymać zawsze w swoich narzędziach. Teraz narzędzia upiększają też jakość i można sobie wzmocnić jakość, aczkolwiek to jeszcze raczkuje i te, <laughs> i te upiększone filmy yy, zmieniają nam wyraz twarzy albo <laughs> oddzielają oczu, oczy od okularów i to tak śmiesznie wygląda, aczkolwiek już coraz bliżej, żeby zamieniać starą jakość z Nokii na taką super turbo ultra H D. Więc takie rzeczy też się zdarzają. I są takie narzędzia, po prostu to się nazywa Facebook do pobierania, <laughs> tak? Czy Instagram do pobrania, aczkolwiek nie wszystko jesteśmy w stanie pobrać. Jesteśmy w stanie pobrać tylko te publiczne filmy, te, których właściciele pozwolili na pobieranie. I w tym momencie, jeżeli to jest twoje, jest, istnieje dużo większa szansa, że będziesz w stanie włączyć możliwość pobierania i pobrać sobie i zabezpieczyć ten film. Także nie ma tego złego, a w najgorszym przypadku zawsze można nagrać pulpit. <laughs> I to też można zrobić i to też działa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Pogotowia Audio i Wideo. Cześć!